Wierzysz, mała, w miłość od pierwszego wejrzenia? Bo jeśli nie, przyjdę jeszcze raz.
Zimno.
Bardzo bolało? Kiedy spadałaś z nieba?
Bardzo zimno.
I właśnie cię straciłem. Wiesz dlaczego?
Bo jesteś dupkiem.
Dupkiem, który widzi przed sobą piękną kobietę, a nie widzi człowieka. Mademoiselle, moje ulubione perfumy. Dostrzega tylko piękny przedmiot, który chce zdobyć. I używa do tego tekstu z internetu. Zamiast się w niego wsłuchać.
A gdyby słuchał?
Może bym się dowiedział, że jesteś wrażliwa, inteligentna i masz fantastyczne poczucie humoru. Bo to właśnie sprawia, że jesteś dla mnie fascynującą kobietą.
I to wystarczy? Już mnie masz?
Teraz zacząłem się bać.
Słusznie.